Hej, słuchajcie, jest rano, godzina czwarta dwadzieścia sześć i właśnie skończyłem robotę. <coughs> Szedłem się położyć chwilę spać, zanim mnie zbudzą dzieciaki. Wchodzę sobie na TikToka, ale to nie jest ważne, czy na TikToka, bo teraz ogólnie w mediach społecznościowych są bardzo modni yy, ukraińscy żołnierze. I znalazłem taką ukraińską żołnierkę. Patrzę, ma osiemdziesiąt tysięcy polubień. Myślę sobie, kurde, nigdy tyle nie będę miał. Patrzę dalej, jej filmy mają po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. Myślę sobie, kurde, nieźle. Ale słuchajcie, obczaiłem, co ma wpływ na algorytmy różnych social media, żeby mieć po prostu tyle obserwujących i tyle wyświetleń filmów. Zobaczcie. I generalnie pewnie bym sobie wykorzystał to w swoich materiałach, żeby też mieć dużo obserwacji i polubień, ale później obczaiłem, że jest to flaga O U N R, Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, banderowców. Po odzyskaniu niepodległości przez Ukrainę wykorzystywana przez organizacje nacjonalistyczne, Kongres Ukraińskich Nacjonalistów oraz Prawy Sektor. Dlatego nie będę miał swojej flagi, gdzie kolor czerwony przypomina przelaną krew Ukraińców, a kolor czarny przypomina ziemię Ukrainy. Ale mogę mieć więcej obserwacji i wyświetleń filmów dzięki Wam, więc jeżeli chcecie, udostępnijcie to dalej. Pozdrawiam i do następnego.